Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie uzdrawiające szepty. Była to seria na tym kanale bodajże 2 lata temu, gdzie nagrywałam właśnie te uzdrawiające szepty w lesie. Natomiast dzisiaj nie chcę za bardzo też tak ryzykować. Dlatego zrobimy sobie uzdrawiające szepty teraz po prostu w domu. I teraz tak, będziecie mieć znaki zodiaku, albo czekajcie, możecie wybrać grupę intuicyjnie. Może najpierw zacznijmy od tego lub poprzez swój znak zodiaku. Znaki zodiaku będziecie mieć wypisane w stopce czasowej, ale też zaraz tutaj powiem, jaki znak do której grupy ewentualnie. A osoby, które chcą wybrać intuicyjnie, to tak, grupa numer 1 ma fluoryt, który jest przepiękny. Grupa numer 2 ma amazonit. I grupa numer 3 ma chryzokole. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga. A jeżeli chodzi o znaki zodiaku, to już patrzymy dla grupy numer 1. Mamy pannę ryby. Ja tu właśnie losuję. W sensie losuję. Intuicyjnie sprawdzam. Mamy raka oraz baranka. Dla grupy numer 2 mamy skorpiona, bliźnięta, wodniczka i byka. A dla grupy numer 3 strzelca, koziorożca, lwa i wagę. Więc znaki zodiaku tak się prezentują, będą one, słuchajcie, wypisane w stopce czasowej. Jeżeli chodzi o to czytanie, słuchajcie, w oparciu o książkę, którą tutaj mam przedstawioną. Mimo bycia, słuchajcie, psychologiem i pedagogiem, ja tutaj nie będę za bardzo ingerować w ten przekaz. Jeżeli intuicyjnie coś mi tutaj jeszcze przyjdzie jakaś ważna informacja, to również ją tutaj Wam postaram się przekazać, ale będziemy opierać się na książce. Na tym właśnie polegały te uzdrawiające szepty. Dobra, więc zaczynamy od grupy numer 1 i już patrzymy, co tutaj dla Was. Na tą chwilę, na ten moment, co ważnego, jaki tutaj ważny przekaz. Więc patrzymy. Tutaj, słuchajcie, wyjdzie nam temat, który teraz wymaga Waszej uwagi, więc jakiś, może to być dla niektórych z Was klucz, ok? I Wy macie energię, bezsensowność, karty nieświadomości. Jakbyście trochę chodzili, nie wiedzieli, dokąd zmierzacie, po co, dlaczego, ale rozwiniemy, słuchajcie, sobie tą energię, więc już patrzymy, co tutaj ta karta pragnie Wam ważnego przekazać.
Ok. Bezsensowność. Kluczowe pojęcia dla tej karty to rozczarowanie światem, ego, pole walki ego i wyższej jaźni. Czyli tutaj u Was pojawiają się może jakieś sprzeczne myśli, że chcielibyście coś zrobić, ale zaraz wchodzi głos ego. Czasami chcemy kogoś przeprosić, ale ten głos ego nam, wiecie, nie dopuszcza nas do tego, bo mówi, że nie, to ta osoba zawiniła, niech ona pierwsza wyciągnie rękę. Więc mogą być tutaj właśnie te walka między sercem a między ego, ale również jakieś rozczarowanie światem, może jakiś trudniejszy okres tutaj przechodzicie. I teraz tak, utrata poczucia sensu jest pułapką blokującą osiągnięcie wyższego poziomu duchowego. Jest to w rzeczywistości pole bitwy między ego a wyższą jaźnią, często ostateczne starcie w obliczu oświecenia czy wielkiego przełomu. Kiedy bowiem patrzymy z wysokiej duchowej perspektywy, bezsensowność jest rozpoznaniem, że ten świat w istocie nie ma żadnego znaczenia. Dlatego ego próbuje nas zwabić i udowodnić, że świat ma jednak znaczenie. Mówi, podejdź bliżej, wejdź tylko na trochę, największe show świata zaraz się zacznie, obejrzyj sobie imprezy towarzyszące, znajdziesz coś ciekawego, co sprawi, że nie będziesz się tutaj nudził. Oczywiście, ponieważ nie jest to prawda, wcześniej czy później znowu powrócimy do poczucia braku sensu, lecz tym razem będzie to rozczarowanie światem. Niemniej jednak poczucie braku sensu jest rozpoznaniem, miejscem bardzo bliskim przebudzeniu i oświeceniu. Jeśli zrezygnujemy z tego, czemu nasze ego przypisuje znaczenie, możemy rozpoznać, co tak naprawdę ma prawdziwe znaczenie i co tym samym może dać nam siłę. I tutaj też czuję taki bardzo przekaz, jakbyśmy robili czasami, wiecie, coś z automatu, rutynowo, czasami pod wpływem impulsu chwili i nie zagłębiając się, co na to nasza dusza. Czyli właśnie chcemy być może tutaj oderwać się od jakichś głębszych emocji, uczuć, zamiast z nimi posiedzieć. Sięgamy po telefon, sięgamy po imprezę, sięgamy po wyjścia, nie chcemy być sami, uciekamy przed czymś, gdzie tak naprawdę wasza dusza chce przysiąść i znaleźć ten głębszy sens, który jest w was. I korzystanie z tej karty. Jeśli otrzymałeś tę kartę, oznacza to, że zostało zabrane Ci coś, co miało dla Ciebie znaczenie w świecie. Uczucie bezsensu i udręka, które to doświadczenie ze sobą niesie. Ponieważ wszystko jawi się jako przygnębiające i obraca się w proch. Może być dla Ciebie dużą szansą. Podczas gdy wielu ludzi umiera w krainie bez sensu, dla Ciebie może to być miejsce, w którym dokonujesz swoich największych kroków ku rozpoznaniu. Kiedy doświadczasz poczucia braku sensu, na kilka minut zamknij oczy i zapytaj swoją wyższą jaźń. Jaki sens ma mój byt?
Słowa, które się pojawią, mogą być dosyć proste, ale ponieważ są to słowa, które przychodzą wraz z łaską, poczujesz od razu ich znaczenie. Jeśli na przykład usłyszysz słowa bądź szczęśliwy, poczujesz także tą szczęśliwość. Istnieją inne sposoby ponownego połączenia, takie jak przejście poprzez poczucie braku sensu, żeby z miłością wyciągnąć do kogoś pomocną dłoń. Może to ponownie Cię połączyć z wyższym poziomem. Jednak często tak głęboko tkwisz w poczuciu braku sensu, że Twoje ego próbuje Cię przed tym powstrzymać, wywołując poczucie, że taka próba byłaby pozbawiona sensu. Kiedy znajdujesz się na tym polu walki pomiędzy ego a wyższą jaźnią, możesz poprosić wyższą świadomość o przeniesienie Cię z tego miejsca na następny poziom. I możecie teraz zmagać się z takim też kwestionowaniem wszystkiego, że coś, co do tej pory było dla Was ważne, przynosiło Wam szczęście, nagle jest takie poczucie bezsensu, że po co ja to robię? Być może macie to odczucie bezsensu, jeżeli chodzi o Waszą pracę. Wasza dusza chce iść dalej, chce się rozwijać, więc tutaj musicie się zagłębić w jej głos, co ona ważnego chce powiedzieć. My jako ludzie często boimy się też tego bezsensu, tego poczucia bezsensu. Natomiast w tym dyskomforcie odnajdujemy najwięcej odpowiedzi, więc tutaj też warto w tym bezsensie potrwać, zagłębić go, zbadać go, nie reagować, wiecie, strachem i przekuwać swoją uwagę na coś innego. Czyli na przykład u każdego z Was to będzie coś innego. Może niektórzy z Was stwierdzą, że jakiś związek już Wam nie służy, jakaś przyjaźń Wam nie służy, Wasze działanie, Wasze pasje, Wasze hobby, no już Wam nie służą, chcecie iść dalej, czujecie bezsens, że to, co robicie, no już nie jest dla Was. I zamiast się tego bać, że kurczę, nie no, ja nie mogę teraz z tego zrezygnować, bo przecież to jest ważne, daje mi ogromne pieniądze, to czasami właśnie warto w tym bezsensie posiedzieć i zapytać się, o co chodzi, bo być może trzeba zmienić tylko jakąś małą rzecz, albo Wy postanowicie coś ulepszyć, rozwinąć. Więc u Was pokazuje się bardzo taka grupa, powiedziałabym, z rozwoju duchowego i osobistego, gdzie bardzo mocno Wasza dusza chce Wam coś mocno przekazać, ale Wy często jakimiś takimi przyziemnymi, innymi sprawami odwracacie swoją uwagę od wnętrza, ok? Więc tutaj przysiąść na chwilę, nie bać się tego poczuciu bezsensu. Czasami jest też tak, że nie wiem, budzimy się i mówimy, nie no przecież no jaki sens ma to życie, tak? I nie musimy wiedzieć, jaki ma to sens, musimy to odkryć. Dla każdego z nas będzie to coś innego. Więc tutaj dajcie sobie czas, wsłuchajcie się w siebie, wasza dusza pragnie coś ważnego Wam przekazać, więc też otwórzcie się na wiadomości, które będzie Wam przekazywać. Więc tak dla Was to mi się pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę aniołka, który tutaj nad Wami zresztą, zobaczcie, czuwa i on chce Wam pokazać to miejsce, gdzie ten sens odnajdziecie, tylko musicie się wsłuchać w siebie, bo gdy połączycie się z aniołami, ze swoją duszą, to od razu byście byli pokierowani w to miejsce. A Wy gdzieś tu krążycie, nie wiedząc gdzie, tak po omacku, ok?
Więc tutaj możecie zostawić emotikonkę aniołka, jeżeli wybraliście tą grupę. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, dużo miłości, światła i przechodzę do grupy numer 2. Tą energię bez sensu sobie zostawimy tutaj. I dla osób, które wybrały Amazonit, już patrzymy, co tutaj dla Was ważnego będzie chciało się pojawić i pokazać. Pamiętajcie, że te przesłania nie muszą z Wami rezonować. Są osoby, które wolą prostsze czytania, gdzieś tam takie, wiecie, po prostu życiowe, przyjemne. Tutaj troszkę głębiej schodzimy w tych czytaniach. Więc już patrzymy. Grupa numer 2, Amazonit. Co Wy ważnego musicie usłyszeć? Co tutaj dla Was ważnego? Ok, słuchajcie, czuję tą kartę, więc ją weźmiemy. Mamy energię winy, karty ofiar. Dźwigacie za sobą jakiś ogromny ciężar. I też słyszę ważną wiadomość, bądźcie z siebie bardziej dumni. Bo robicie kawał świetnej roboty, ale nie doceniacie siebie. I już patrzymy, co tutaj dla Was. Ok, jeżeli chodzi o winę, kluczowe pojęcia dla Was to atakowanie samego siebie, wycofanie się, poczucie własnej bezwartościowości, życie w przeszłości, obawa przed następnym krokiem, przecenianie własnej roli, kontrolowanie siebie. Sekundę, ja tylko wyłączę ciepło, bo mi tutaj już gardło zasycha. I teraz tak, wina jest negatywnym uczuciem, które idzie w parze z lękiem. Jednak podczas gdy lęk odnosi się do przyszłości, poczucie winy jest uwarunkowane czymś z przeszłości, z powodu czego czujemy się źle teraz. Kiedy mamy poczucie winy, zawsze jest to sposób na ukaranie samych siebie. Jest to jedna z tych istotnych motywacji, która leży u podłoża wszystkich problematycznych sytuacji, w których wchodzimy w rolę ofiary. Celem poczucia winy jest uchronienie nas przed podjęciem dalszych kroków. Im więcej uwagi poświęcamy winie, tym bardziej ją wzmacniamy. Korzystamy z poczucia winy, usiłując kontrolować samych siebie i wyolbrzymiać rolę, jaką odegraliśmy w danej sytuacji. Natomiast kiedy obwiniamy innych, posługujemy się poczuciem winy, by sprawować kontrolę nad nimi. Albo stajemy się agresywni wobec innych, albo wycofujemy się, stając się agresywni wobec samych siebie, poprzez poświęcanie się, poczucie braku własnej wartości i negatywny obraz własnej osoby. Kiedy mamy poczucie winy, czujemy się źle. Wtedy albo postępujemy źle, albo kompensujemy w sobie poczucie winy, starając się działać wyjątkowo dobrze. Jednak takie dobre działanie nie przynosi nagrody. Ma tylko udowodnić, że wcale nie jesteśmy dobrymi ludźmi, ponieważ tak naprawdę czujemy się winni. Poczucie winy nie dopuszcza naprawienia błędu, ponieważ mówi, że zasłużyłeś na karę.
Jako przejaw atakowania samego siebie jest to jedno z najbardziej autodestrukcyjnych stanów, który sprawia, że wycofujemy się z życia i relacji międzyludzkich. I w tym stanie wycofania nie możemy odnieść sukcesu. I teraz tak, jak korzystać z tej energii, jak korzystać z tej karty? Kiedy otrzymujesz tę kartę, zostajesz poproszony o rozważenie, z jakiego powodu czujesz się źle. Zastanów się, kiedy atakujesz lub karzesz samego siebie za poczucie winy lub gdy inni robią to za ciebie. Jeśli nie masz bezpośredniej pewności, do czego właściwie odnosi się twoje poczucie winy, albo patrz tak długo, aż wypłynie ono na powierzchnię, albo spróbuj po prostu odgadnąć, o kogo lub o co chodzi. Zostajesz poproszony o naprawienie błędu, zamiast zatrzymywania się w cyklu karania i obwinienia samego siebie. Im bardziej siebie karzesz, tym gorzej się czujesz. Im gorzej się czujesz, tym bardziej jesteś przekonany o swojej winie, a tym samym karzesz się jeszcze mocniej. Tak długo, dopóki jesteśmy wciągnięci w ten cykl, problem nigdy nie zostaje zrozumiany, uleczony lub przebaczony. Kiedy atakujemy i oceniamy samych siebie, nie tylko nie możemy pomóc, ale również osądzamy innych. Lecz kiedy sami się uwalniamy, uwalniamy również tych, którzy nas otaczają. Jeśli dzisiaj wyciągasz tą kartę, zostaniesz poproszony, aby wziąć pod uwagę, że największym darem, jaki mógłbyś dać światu, jesteś ty sam. Zamiast budować pomnik dla błędu, wyciągnij wnioski z tej lekcji, napraw błąd, uznaj swoją niewinność i uczyń następny krok naprzód. Więc dla Was też idzie tutaj energia przepiękna wybaczenia. Nie wiem, z jakiego powodu czujecie się winni. Czy winni za przeszłość, że nie wiem, kiedyś kogoś zdradziliście. Winni, że Wasz związek się rozpadł. Musimy żyć w tym, słuchajcie, to jest tu i teraz. Czas tutaj wyciągnąć lekcję, że okej, kiedyś zepsułam coś, czegoś nie zauważyłam, nie dostrzegłam, nie dostrzegłem, popsuła się jakaś relacja, popsuł się jakiś związek, może zwolnili mnie z pracy, może popełniłam błąd w pracy w zeszłym tygodniu i teraz firma naprawia tego skutki, ale jestem świadomą osobą, wiem, gdzie popełniłam konkretnie ten błąd, wyciągam z tego wnioski i więcej postaram się go nie powtórzyć. Jesteśmy tylko ludźmi, popełniamy błędy, więc ważne jest, słuchajcie, to, żeby dowiedzieć się, z jakiego powodu to poczucie winy z Wami tutaj idzie, dlaczego ono z Wami jest i czas się z niego uwolnić, czas ruszyć naprzód, bo będzie Was zatruwać. To jest czas, żeby po prostu zrobić krok naprzód, zobaczyć, co poszło nie tak, z szerszej perspektywy, zapamiętać, wyciągnąć lekcje, wyciągnąć wnioski, iść dalej, iść naprzód i nie popełniać tego błędu, ale musicie się uwolnić z tego cyklu. Bo jeżeli się nie uwolnicie, wciąż w kółko możecie siedzieć w tym schemacie, wciąż może tutaj będziecie dostrzegać, że życie was kara w jakiś sposób za jakieś błędy, które kiedyś popełniliście. Życie nas nie kara, my sami siebie karamy, siedząc właśnie w takim stanie. Więc tutaj uwierzcie, że jesteście niewinni, uzdrówcie się z tego, idźcie naprzód, ok? Nie wiem, tak jak powiedziałam, dlaczego macie to poczucie winy. Może z jakiejś rzeczy, która dzisiaj się stała, wczoraj, przedwczoraj, może z dalszej przeszłości, ale czas ruszyć naprzód. Czas zamknąć te drzwi, wyciągnąć wnioski z tych lekcji i ruszyć do przodu. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Jeszcze jedna ważna wiadomość dla niektórych z Was. Bo mam wrażenie, że tutaj już totalnie intuicja, odchodząc od tego czytania, mam wrażenie, że w Waszej grupie Wy czujecie, że musicie za coś odpokutować. Czyli dajecie sobie wchodzić na głowę, pozwalacie zadzierać swoje własne granice, albo dajecie się poniżać komuś czemuś, ktoś Was wykorzystuje, bo kiedyś coś się wydarzyło. Mam wrażenie, że wybierzecie jakieś ciężkie sytuacje na siebie przez to, że myślicie, że na to zasługujecie. I absolutnie nie. Nie zasługujecie na to, żeby cierpieć, nie zasługujecie na to, żeby nieść ogromny ciężar na swoich barkach. Czas go też tutaj uwolnić, bo jesteście niewinni. I też jest, słuchajcie, taki właśnie przekaz tutaj z nieba, że to, co w przeszłości, zostaje w przeszłości. Jeżeli żałujecie, wyciągacie z tego wnioski, tutaj góra Was uniewinnia. Idźcie naprzód, jesteście wolni. Teraz los się odmieni. Ok? Więc tak to mi się tutaj dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę chmury w komentarzu. To będzie dla mnie znak, że jesteście w tej grupie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer 3. I witam osoby, które wybrały chryzokole. I już patrzymy, co tutaj dla Was kluczowego i ważnego. O matko. Dzisiaj wybrałam, słuchajcie, na tło ametyst. Nie wiem dlaczego, ale poczułam dużą potrzebę ochrony. Więc tutaj może niektórzy z Was też potrzebują jakiegoś oczyszczenia, ale tak czy siak jesteście chronieni, jesteście bezpieczni. Dobra, i patrzymy, co dla grupy numer 3. Co tutaj dla Was? Tu mi migło i ja chcę tą kartę, bo ona mi tu migła. Dobra. W Waszej grupie jest przewodnictwo. Ojej, przepięknie. Karty uzdrawiania. Więc już, słuchajcie, patrzymy. W Waszej grupie czuję, że nie musicie wiedzieć, co dalej, po co, dlaczego i jak, tylko otwórzcie się na wskazówki, a życie wskaże Wam właściwą drogę, ok? Ale patrzymy, co tutaj dla Was.
Przewodnictwo. Kluczowe pojęcia to połączenie wizji z nakierowaniem się na innych, charyzmy z integralnością, potraktowanie innych jako ważniejszych od własnych problemów. Przewodnictwo jest jedną z trzech kluczowych zasad w mojej psychologii wizji. Związane jest to z koncepcją kursu cudów, gdzie do nieba wchodzi się parami, jedna osoba dzięki drugiej. Przewodnictwo jest sztuką reagowania, uprawianą przez kogoś z charyzmą i niezłomnością, którym nie można się oprzeć. Jako zasada uzdrawiania oznacza to, że niezależnie od dręczącego nas problemu, jest w naszym otoczeniu ktoś, kto nas potrzebuje, również wtedy, gdy być może nie od razu jest to dla nas oczywiste. Kiedy ludzie są pochwyceni w atakowanie samych siebie, obsesyjne myślenie o swoim problemie, jeśli są przez kogoś skrępowani, zawstydzeni, zażenowani, odrętwieni i upokorzeni, oznacza to, że ktoś w ich otoczeniu pilniej niż oni sami potrzebuje pomocy. Działająca tutaj zasada przewodnictwa, która może uleczyć nawet największe cierpienie, jest następująca. Jeśli doświadczasz jakiegoś problemu, cierpienia czy jakiegokolwiek rodzaju blokady, zadaj sobie pytanie, kto potrzebuje mojej pomocy? Jesteś wezwany do tego, aby okazać wsparcie temu, kto przyjdzie ci na myśl. Nie musisz od razu wiedzieć, co chciałbyś dokładnie powiedzieć lub zrobić. Po prostu jesteś poproszony o danie siebie i okazanie wsparcia tej osobie. Tutaj, słuchajcie, też wiem, że u niektórych z Was może to wzbudzić trochę oburzenie, to podejście, ale też, słuchajcie, drugie dno tego jest takie, że czasami mamy na przykład jakieś swoje problemy i trudności, czasami czujemy się zagubieni w życiu, czy mamy jakiś swój problem, warto zrobić jakiś dobry uczynek dookoła. Nie po to, żeby konkretnie, żebyśmy my się odblokowali, nasza energia, ale po to, żeby chociaż przez chwilę oderwać się od swojego problemu, od siebie i skupić tą uwagę na kimś, kto też potrzebuje tej uwagi, tego wsparcia. Więc tutaj chodzi też o to, że jeżeli jesteśmy zblokowani lub nie widzimy jakiegoś rozwiązania, warto rozejrzeć się, czy, nie wiem, pomóc komuś zanieść zakupy, czy, nie wiem, ktoś nas tydzień temu prosił o pożyczenie wiertarki, mieliśmy pożyczyć, ale totalnie zapomnieliśmy. Zróbmy to teraz. Albo wiemy, że ktoś, nie wiem, ma gorzej z pieniędzmi, że tutaj ma na przykład małe dzieci, to możecie upiec na przykład jakieś ciasto, tak, niedrogie i zanieść i poczęstować. Więc czasami właśnie ta energia dobra otwiera dla nas kolejne drzwi. I tu nie chodzi o to, żeby być, wiecie, cwanym, tutaj w cudzysłowiu, i o to, że jeżeli my jesteśmy zblokowani i mamy własny problem i nie wiemy, jak go rozwiązać, żebyśmy okej, dobra, to ja zrobię coś dobrego i wtedy moja sprawa ruszy. Tylko musimy właśnie z czystego serca chcieć pomóc komuś innemu. I mówimy sobie, dobra, mam swój problem, mam swoją blokadę, okej, akceptuję to, rozumiem, Teraz to znaczy, że jest chwila na to, żeby rozejrzeć się dookoła, bo być może jest ktoś, kto potrzebuje tego wsparcia. Takie podejście tutaj pomoże Wam w życiu, w wielu różnych sytuacjach i zobaczycie, że wtedy zacznie się o wiele więcej zmieniać, bo też w prawie przyciągania dajemy dobro, do nas ono też wróci, ale dajemy je, słuchajcie, z czystego serca. I co dalej? Gdy połączysz się z nią w taki sposób, stwierdzisz, że nie tylko obchodzi o... Nie co? Że nie tylko odchodzi od ciebie to, co cię powstrzymywało, ale także odchodzi to, co powstrzymywało tego drugiego. Oboje wkroczycie w uzdrawiający i twórczy przepływ, w którym wszystko postępuje naprzód bez wysiłku. Pojawiające się w tym przepływie możliwości i oczekiwania wszelkich dobrych rzeczy, które do ciebie przychodzą, są naturalnym odczuciem i procesem. I korzystanie z tej karty. Jeśli otrzymałeś tę kartę, istnieje prosty sposób, aby postąpić naprzód. Cokolwiek cię powstrzymuje, możesz z łatwością przez to przejść, nawet jeśli jest to jakiś przewlekły problem lub najgorszy ból twojego życia. W wypadku problemu przewlekłego może się zdarzyć, że na początku ustąpi tylko jedna jego warstwa. W takiej sytuacji po prostu poruszaj się naprzód, warstwa po warstwie. Zadaj sobie pytanie, kto potrzebuje Twojej pomocy. Następnie zadzwoń do osoby, która przyjdzie Ci na myśl. Napisz do niej lub ją odwiedź, albo po prostu prześlij jej swoją miłość. I tutaj słuchajcie, słowo klucz, bo czasami jest tak, tu nie chodzi też o to, żebyśmy usilnie szukali kogoś, kto potrzebuje naszej pomocy i wsparcia. Bo czasami jest tak, że ktoś nie chce naszej pomocy, że jest osobą, która, nie wiem, przechodzi przez żałobę, przez rozstanie, przez trudniejszy okres w swoim życiu i gdybyście wy wyszli, wiecie, z taką nachalną jakąś wiadomością, ja ci pomogę, to ta osoba mogła jeszcze bardziej by się zamknąć. Więc tutaj możecie po prostu przesłać jej swoją miłość. Czyli zwizualizować sobie światło, które płynie od Was do tej osoby, poprosić anioła, żeby tutaj wsparł tą osobę. To już jest dobry uczynek, ok? I pomoc dla tej osoby. Ta osoba absolutnie nie musi o tym wiedzieć, bo tutaj jeżeli wysyłamy coś dobrego i miłość, to zawsze jest na najwyższych wibracjach, najwyższych energiach, więc tutaj nic złego nie robimy, nie wpływamy na drugą osobę, na jej wolną wolę, więc tu jest wszystko ok, więc nie musicie się martwić. I teraz tak, wyobraź sobie, że problem jest ścianą pomiędzy wami, a następnie przejdź przez tą ścianę, okazując drugiej osobie wsparcie. Uczyń ją ważniejszą od swojego cierpienia. Postanów sobie, aby twoje pragnienie pomocy lub ratowania innej osoby było ważniejsze od tego, co cię blokuje czy rzuca na kolana. To prawdziwe życzenie zapewnia drugiemu wsparcia i połączenia się z nim poprowadzi was oboje do przodu. Jeśli z twojej strony będą potrzebne jakieś słowa lub czyny, otrzymasz do nich inspirację. Bądź otwarty i elastyczny, wewnętrznie i na zewnątrz. Jest to jedna z najprostszych form uzdrawiania. Może cię przeprowadzić nawet przez wielkie blokady lub najgorsze bóle twojego życia. I tu w cudzysłowie, jesteś dla mnie ważniejszy niż ten problem, niż ten atak na siebie, ważniejszy niż uwięzienie w tej sytuacji. Nie chcę pozwolić, aby mój problem uczynił mnie głuchym na twoje wołanie o pomoc. Ofiaruję ci moje serce, abyśmy oboje mogli być wolni.
Więc okej, z Waszym przesłaniem tu intuicyjnie też już dopowiem. Kryje się kilka przekazów. Pierwszy właśnie to wszystko, co Wam powiedziałam, że jeżeli macie blokady, trudność, cierpienie, warto tutaj właśnie skupić się przez chwilę na czymś innym, na kimś innym i też wysłać dobrą energię w otoczenie. Tutaj może chodzić też o jakiś być może konflikt z jakąś konkretną Waszą osobą, nie wiecie, jak się porozumieć, nie możecie dojść do porozumienia. To też warto tutaj, zamiast siedzieć w podejściu, ta osoba mnie zraniła, wkurzyła, zdenerwowała, ona jest taka siaka czy owaka, skupić się na tym, że okej, chcę tutaj uzdrowienia tej sytuacji, tej relacji z tą osobą i poprosić anioły też o wsparcie. Tutaj też podziała właśnie pięknie energia. Ale też takie przesłanie dla Was główne jest tutaj takie, że jeżeli nie wiecie, gdzie dalej zmierzacie, po co, dlaczego i jak, nie bójcie się, nie martwcie się, po prostu stawiajcie malutki kroczek po malutkim kroczku. Czyli skupcie się na dniu dzisiejszym, nie musicie wiedzieć, co za tydzień, za 2 miesiące, za 3 lata. Najważniejsze jest to, żeby dzisiaj mieć jakiś plan. Czyli nie wiem, dobry obiad, kolacja, już macie plan i totalny relaks. Tak? Skupcie się na tych małych kroczkach tutaj przede wszystkim. Jeżeli chodzi o przewodnictwo, zobaczcie, tutaj jesteście na drodze swojego życia i jeżeli góra będzie chciała Wam na coś wskazać uwagę, coś ważnego pokazać, na pewno to dostrzeżecie, wyciągnie do Was dłoń. Więc dla osób, które są zagubione, szukają swojej drogi, możecie pomóc wesprzeć kogoś, bo tutaj też to będzie dobry uczynek, ale jesteście prowadzeni, więc nawet jeżeli nie znacie teraz odpowiedzi na Wasze pytania, to tak czy siak niedługo te odpowiedzi do Was przyjdą. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę rzeki w komentarzu, to będzie dla mnie znak, że jesteście w tej grupie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, macie najpiękniejszy przekaz, bo przewodnictwo tutaj dla niektórych z Was będzie uzdrowieniem, ale jesteście przepięknie prowadzeni w kierunku czegoś ważniejszego i większego. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i papa.